Pomysł na ten wyjazd urodził się na naszej grupie facebookowej Opole 4x4. Jeżeli masz konto na Facebooku, jesteś mieszkańcem województwa opolskiego i posiadasz auto z napędem na 4 koła, to jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to chciałbym Cię zaprosić do dołączenia do naszej grupy. Nie ominą Cię wtedy informacje o wydarzeniach takich jak te oraz będziesz miał dostęp do analogicznej grupy na WhatsAppie, gdzie po każdym wyjeździe jest masa komentarzy, zdjęć i nagrań. Trasa została wstępnie zaplanowana na mapach Google, tak aby jak tylko się da omijać asfalt, a na punkt startowy wyznaczony został parking przy ogródkach działkowych w Gogolinie. Ponieważ wyjazd był dość spontaniczny, a zbyt duża ilość samochodów stanowiłaby problem, dlatego nawet nie zostało utworzone wydarzenie w grupie, a i tak na parkingu pojawiło się aż 8 ekip. Pierwszym punktem programu był oczywiście wapiennik w Gogolinie, ale tym razem w ramach urozmaicenia przejazdu postanowiliśmy zrobić pętelkę w drugą stronę. Oczywiście nie było się bez przygód. W moim samochodzie na pierwszym stromym podjeździe podbiło mi koło i rozwaliło kielich wewnętrznego przegubu, pozbawiając auto przedniego napędu. O, właśnie w tym momencie. Próbę podjazdu zakończoną niepowodzeniem na początku zwaliłem na śliską nawierzchnię i opony MT. Wcześniej miałem Simexy. Skoro nie podjechałem pod górkę, to musiałem przyciskać się krzaczastym wąwozem, gdzie straciłem górny halogen.
No co, zjeżdżacie? Czy się zawracacie i tym dołem jedziecie, tak jak ja?
No mnie ciągnie na tą stronę, nie?
Że ja tu już o mało co z tej górki nie spadłem kiedyś, jak podjeżdżaliśmy.
Nawet cię trzymałem.
No, pamiętam. <laughs> Tu po prawej stronie, nie? W tą dziurę.
No ciągnie na tą stronę, wyraźnie.
Tylko ja myśmy podjeżdżali wtedy. No ale to jest ostatnia taka górka niebezpieczna, nie?
Łada i łada.
O, źle, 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 źle. No.
Za niedługo już nie będzie można zjeżdżać, bo oni to tak robią, wiesz.
Ja myślę, że ten zjazd tej Łady to był ostatnim zjazdem. O, powiem ci, grubo było. No dobra, no trzeba będzie rozjeździć ten dół w takim układzie. Kolejna górka i znowu zakończony podjazd niepowodzeniem. No, zaczęło mi to troszeczkę dawać do myślenia, że coś jest nie tak. Aby ominąć ten podjazd, musiałem się sporo cofnąć. Jeszcze raz przejechać przez ten zarośnięty wąwóz. Dodatkową atrakcją po drodze były piece wapiennicze, a później stuki po prawej stronie z przodu, co ostatecznie zostało zweryfikowane po dotarciu do reszty grupy, czyli urwana prawa półoś.
Po rozpięciu napędu w moim samochodzie i zabezpieczeniu rozwalonej ośki trytytką ruszyliśmy dalej. Jechaliśmy w takiej konfiguracji, że przede mną jechał Wrangler z wyciągarką, co okazało się dobrą decyzją, bo pierwszy ostrzejszy i dłuższy podjazd okazał się na samym tyle nie do zrobienia. To tutaj na bank nie podjadę. Po minięciu kilku przeszkód bokiem i jeszcze jednym wciąganiu pod górę, tą część wyjazdu skończyliśmy tam, gdzie był początek, czyli na parkingu koło ogródków działkowych, skąd udaliśmy się w kierunku następnej zaplanowanej atrakcji, czyli dawnego lotniska polowego Luftwaffe w Otmicach. Pas gdzie był?
To był polowy, nie?
Aha.
Tylko generalnie jak tam dalej prowadzą płyty betonowe, to są hangary.
Fajne. O kurde.
Dalej jest drugi, nawet tam ktoś sobie zrobił taki namiot.
No to dużo nie ma. Ty, ale to jakiś boczny ten.
Tak, tam są, to były takie grodzie, nie?
Ło, ale bajer. O ja pierdzielę. Ale wiesz, co tu jest w środku? Tu jest pęknięty strop cały.
To i było, nie, nie, nic.
A ta część jest w lepszym stanie, chociaż góra też pęka. Już widać pęknięcia, nie? On niezły strzał musiał dostać.
Ale on ma trochę inną konstrukcję.
Tak, ale tylko tutaj się... Była drabinka. Coś jeszcze? Nie, to się wspina na to.
Jest drabinka.
Ale poobcinane.
Tu po lewej stronie. To też jest.
No, a nie, jest, bo było...
A co tam jest ten?
Tam to są grodzie, można to obejść wokoło tam. W środku jest tak jakby...
A to jest jedno wejście tylko?
Tak, tylko jedno wejście. No i tu już był...
Fajne to jest. O kurde, ale labirynt.
Ale można w kółko to obejść, nie? To jak się tu wejdzie, to później się tak idzie takimi eskami i wychodzi się z powrotem tutaj.
To jak tutaj strop wygląda, też pęka. Dobra, to olać to. Kawałeczek dalej była żwirownia w Otmicach, do której prowadziła zarośnięta droga lotniskowa, wpadająca w pewnym momencie na drogę wokół pobliskiego wyrobiska margla. Coś, co na mapach wyglądało jak piaskowa żwirownia, okazało się kamieniskiem i rajem dla krosowców.
Agata, zostaw te kamienie.
Daihatsu da radę.
Jakby Jasiu chciał jechać, to ja bym wysiadł, kurwa.
Znaczy wiesz co, pierwszą rzeczą to gubisz moc na tym kamyku.
A tu bym w ogóle nawet nie zrzucał, bo tam później masz zawiśniesz na moście, nie? Ale tutaj na dużych kołach Wranglerem by tu zjechał. Zjechać by zjechał, albo nie podjechał.
No.
Duże koło jest potrzebne, no co to robi.
Ale powiem wam, że to z satelity wygląda tak bardziej przyzwoicie. Jak się na mapach Google ogląda, te miejsce zwłaszcza. To powiem ci, nawet te twoje zdjęcia z tego drona to tak nie oddały jak na żywo, nie?
No nie, to jest... Obiektyw spłaszcza zawsze, nie?
Nie no, da się to objechać. No ale tu...
No nie, popatrz, tam masz...
Alek, wracaj! Ej! No gdzie? Alek! Nie, nie! Kałużę, kurwa, wannę. Nie, wracaj!
Ostatnio tak do Odry wlazł.
Nie skacz. Teraz?
<laughs> No teren fajny, rozwojowy, tylko nie na ten, nie na cztery koła. Głównie pod krosy widzę. Następnym punktem naszej trasy była żwirownia Przywory. Ponieważ tam zaplanowaliśmy ognisko, to przejeżdżając przez Tarnów Opolski zahaczyliśmy Żabkę w celu uzupełnienia prowiantu.
No trochę nie bardzo, nie? Storcie tak jak teraz leci, wiesz?
No przegubisz słychać. To co, winda. No. Akurat wykrzyżu nie ma, nie? Tak stanął, że...
No. Nie no, z dołu ktoś musi ten.
A to tak.
No co, to w powietrzu wisi. O! Dobra.
Wystraszył się.
Uratowany.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
Akcju. Tak.
'Cause you've been a good friend.
Ale chodź tu. Tu.
No to jak po każdym wyjeździe straty muszą być. Czyli urwany reflektor. No i urwany przegub przymocowany trytyczką do wahacza.